Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad siedem tysięcy złotych. I co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! Hej, cześć, siemanko przyjacielu, witam cię mega serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na C S G O Skinsie, na którego cię serdecznie zapraszam, jeżeli masz osiemnaście lat. Jeżeli osiemnastki nie masz, no najzwyczajniej w świecie grać tutaj nie możesz. Myślę, że jest to proste, myślę, że jest to zrozumiałe. Dużo ludzi tutaj gra, w związku z czym pozwolę sobie zarąbać, no bo co mam innego tutaj zrobić, jakąś batelkę za trzy tysiące, coś takiego mniej więcej bym celował. Co my tu mamy? Dwa razy Porcelain Case, ej, to może mieć potencjał, tylko bym sobie dodał jeszcze jedną tutaj. Na trzech graczy. Ostatnio wygrałem klasyka, więc teraz lecę w sposób następujący. Trzy zwykłe skrzynie, nawet bez żadnego boosta. No nie jest to zagranie, którym bym się na ogół tutaj pochwalił, w sensie, no myślę, że wymyśliłem coś innego, zazwyczaj tak mi się przynajmniej wydaje. No ale okej, zobaczmy, co tutaj nas czeka, cztery tysiące złotych, więc to też nie jest tania batla, musimy trafiać jak najmniej, co na początku nam, no umówmy się, wprost, no po prostu nam to nie wychodzi, powiedzmy sobie szczerze. No ale dobra, A W P C M Y K, no też to nie jest najtańszy możliwy drop. Chyba ta batelka będzie ciężka zgarnięcia, chyba że Alex i Adrian teraz czymś wylecą, no ale ja dorzucam jeszcze Nomada za dwa dwieście, w związku z czym się nie udaje, ale zwycięzca zgarnia dziesięć koła, co mnie tylko i wyłącznie cieszy. Podbijam jeszcze jedną skrzyneczkę. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Każda przegrana batla, dorzucam jeszcze jedną skrzyneczkę. Możemy sobie coś takiego tutaj wymyśleć. Przynajmniej jeszcze raz sobie może coś takiego zrobimy. Zobaczymy. Tak jak bot Michael oraz bot Adrian naszymi oponentami w tym momencie się stają. I zobaczmy, co tutaj wywróżą. Na początek bardzo fajny start z naszej pozycji. Mamy te siedem stów przewagi, sześć stów i trzydzieści złotych będą z tą szczery, ale to nie jest jakoś kosmicznie dużo, nie bójmy się tego zauważyć. Na chwilę obecną w porządku, podbicie wartości, więc git. No i Nomadzik. Nomadzik pierdzielony poleciał i już Michael wychodzi na prowadzenie. Teraz, żeby Michael jeszcze coś trafił. Okej. Silk Tiger za tysiąc pięćset, let's fucking go! Wygrywamy to bardzo niewiele, bo zaledwie sto złotych tu było różnicy, ale to mi się podoba. trzynaście tysięcy sobie zgarniam, tak, o i to mi się podoba, jestem na fajnym plusie w dniu dzisiejszym, więc ja sobie posortuję od najdroższych, pozwolę sobie zablokować te dwa nomadziki tutaj, a resztę sobie spieniężę, w wyniku czego jestem jakby kasą tyle samo, tylko że mam jeszcze takie dwa nomadziki, co mi się mega podoba i w tym momencie klikam kolejną battle i znowu sobie polecimy z tym Porcelain Case, ile ono kosztuje na Jesterku? dwanaście koła, więc damy takie dwie. Damy na trzech graczy i na szerku, czyli na trybie oczywiście, gdzie wszystko to, co trafimy razem, leci do jednego wora, w związku z czym będziemy się cieszyli zarówno z moich dropów, jak i z dropów oponentów, którzy w tym przypadku to bot Michael oraz bot Alex. Jest to do trafienia chociażby Gungnir, więc liczę na coś takiego. Karambit, bardzo fajne rękawice, nie jest źle, ale tu jeszcze sporo, sporo do trafienia, musimy tutaj trafić siedemdziesiąt pięć koła, więc wiele nam brakuje.
Bardzo dobry Butterfly Karambit, let's fucking go, będzie plus, będzie plus osiem tysięcy złotych i to mi się podoba, zarąbista M dziewięć leci do mnie, więc tą M dziewięć w, następu- w tej sytuacji sobie tutaj blokuję, sprzedaję to. Odblokuję sobie już te dwa nomadziki, bo czemu by też nie? I na początku dwa bardzo mocne trafy z mojej strony, w sensie dwa dobre kole, żeby dwie dwa battle stworzyć. To mi się podoba, przyjacielu. Jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, bliki, skiny, krypto, paysave i tak dalej. I koniecznie użyj kodu fijako, który nawet jak nie chcesz nic wpłacać, da ci dwa złote dziesięć groszy totalnie, totalnie na start, za friko. Natomiast jeżeli już chcesz sobie coś wpłakać, wpłacać oczywiście, nie namawiam, nie zachęcam, ale jeżeli taką decyzję podjąłeś, no to warto sobie powiedzieć, że przykładowo wpłacasz sobie tysiaka, no to masz wtedy tysiąc sto. Myślę, że warto o tym wiedzieć. Dodatkowo trwają trzy rozdania, o których pewnie słyszałeś na początku tego filmu. Tak czy siak trwają trzy rozdania. Jak wpłacisz sobie piętnaście złotych z moim kodem, bierz udział w rozdaniu na takie shadowki. Jak wpłacisz dwie dychy z moim kodem, bierz udział w rozdaniu na shadowki na bajoneta, e, więc nie ma lipy, nie ma wiochy. A jak wpłacisz sobie trzy dychy z moim kodem, to bierz udział w rozdaniu na shadowki, na bajoneta oraz na kałacha Fire Serpenta. Jak możesz zobaczyć, ludzie hucznie dołączają tutaj. E, też możesz wywnioskować, że im większa twoja wpłata, tym w teorii większa twoja szansa. Więc tak to wygląda, tak to się prezentuje. Hat Trick Case, czterysta siedemdziesiąt złotych. Karambit. Karambit jest tutaj, myślę, że celem, który powinniśmy celować. Cel, który powinniśmy celować. No nieźle powiedziane, fenomenalnie powiedziane. Trzy takowe skrzynie, tysiąc czterysta dziesięć złotych. Zobaczmy, co z tego wywróżymy. No ciula wywróżymy, to oczko dalej, czyli te dwa karambity. Byłoby czymś zupełnie, zupełnie innym, czymś zupełnie, zupełnie lepszym, a tak to z tysiąc czterysta złotych robimy trzydzieści pięć. No mega, mega dupa. Miejmy nadzieję, że coś teraz by się tutaj wydarzyło. Ten karambit ile jest? Szóstkę warty? Tak by mi się mniej więcej wydawało. pięć tysięcy. No tak czy siak byłoby miło. Naprawdę byłoby miło. Czułbym się zobowiązany, gdybym coś takiego tutaj zobaczył na moim monitorze. Tak czy siak z tym trafieniem dziewięć stów na minus. No oj, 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 tu będzie jeszcze gorzej, więc no w teorii powinienem się cieszyć z tamtego dropu, no ale to był duży minus, więc oj, oj, oj. Oj, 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 no nie rozpieszcza nas ta skrzynia. Mamy karambita. Bęk, mamy karambita, drugi piękny nożyk w dniu dzisiejszym trafiony, leci do mnie, po pierwsze ta M dziewięć, teraz jeszcze karambit za piątala, zostawię go sobie póki co, podkreślam póki co. Striking Ninja Case, dawno się nie widzieliśmy, przyjacielu, sześćset złotych coś takiego na Jesterze, e, no i otworzymy sobie aż trzy naraz, odważnie, odważnie powiesz, zgodzę się z tobą, przyjacielu. Tutaj do trafienia mamy Icarus Fella za cztery koła, więc w sumie ten Hat-Trick Case wydaje się być pod tym względem trochę bardziej seksowny. Ale tutaj z drugiej strony już szybko dostajemy Dopplera w fejzie czwórce, w związku z czym on z dwa koła, trzy koła nawet będzie kosztował, w porządku. Sprzedam to sobie, no bo oddało to trzeba spierdzielać, z drugiej strony jakoś mega na tym nie zarobiłem. Tutaj pięćset złotych, czyli będę wydawał tysiąc czterysta pięćdziesiąt, a najlepszy przedmiot trzy i pół koła. No zobaczmy, na starcie rękawice P O W, trzeci najlepszy drop, to też nie jest turbo, turbo źle. Ale pomimo to jesteśmy na stracie. No ta skrzynia nie jest zbytnio taka jesterowa, właśnie bym się pokusił o stwierdzenie. W wyniku czego jeszcze raz ją otworzę i chyba pójdę na coś innego, tak teraz sobie myślę. Bo niby spoko, ale znajdziemy coś lepszego. Wyłuskamy tutaj coś fajniejszego. Asimov coś warty będzie, może te sześć siedem stóweczek, byłoby miło, proszę. No dokładnie tak jak, takie, o nie, o kurde, misklik, cóż za misklik, dramatyczny. W sensie od początku tak miało być, no jakby na to nie patrzeć. I dzięki temu mamy drugi najlepszy drop, czyli bardzo ładnego Huntsmana.
Jest plusik, to mi się podoba. Elegant jest jak Prince, no nie? No właśnie, przez to ta skrzynia będzie droga. Ale tutaj... Tutaj, tutaj, no od tego Falchiona. Spróbujmy, spróbujmy z dwa razy ją dziabnąć. A nóż taki bajonet, a nóż takie rękawice. No o Prince to już nawet nie mówię, bo to pod pięć procent podchodzi. Ale miejmy nadzieję, tak, że z takiego eleganta to nie będzie jakiś science fiction coś takiego zobaczyć. No póki co jednak trzy tysiące dwieście w plecy, no trzy tysiące jakoś, bo te dropy coś warte są, chociaż te jedenaście złotych, więc też szału nie ma. Oj, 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 nie, nie, nie. Ja nawet nie chcę na to patrzeć, ja nawet na to nie chcę patrzeć. To jest zły pomysł. To jest bardzo zły pomysł. Ale trzy procent autotronika za czterysta trzydzieści złotych, jak trafimy takie cudo, to nawet dwanaście koła to potrafi kosztować. Ma to jakiś potencjał. Może się kiedyś ziści, tak? Miejmy takie nadzie- miejmy taką nadzieję przynajmniej, chociaż ta M dziewięć może kosztować od sześciu tysięcy do dwunastu, więc chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, co fajnie byłoby tutaj trafić. No ale zobaczmy, zobaczmy trzynaście jeszcze by coś czekało fajnego. O, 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 o! Doczołga się, let's fucking go! Szczerze nie wierzyłem w to, ale taki well warning, chyba minimal wear za dziewięć koła! No i pięknie, fenomenalnie w dniu dzisiejszym. No muszę przyznać, że jestem zadowolony, to mało powiedziane. Sprzedaję, znaczy sprzedaję, sejwuję to, sejwuję to. No i dzisiaj naprawdę mocno. Zaczęliśmy mając dwadzieścia sześć koła. Teraz widzę, że tutaj w sumie mamy jakoś trzydzieści trzy koła, plus jeszcze trzy i pół w balansie, więc naprawdę przyzwoicie. Naprawdę fajny plusik. Pozwolę sobie walnąć sekretną skrzynię. Klikacie w puchar, nie ma za co. dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Bayonet Gamma Doppler? No nie, no nie, no potrzebuję tu trafić noża, żeby to się jakkolwiek opłaciło. Chociaż te noże to już tak na dobrą sprawę nie najgorsze będą. dwa tysiące osiemset, stać mnie? Nie stać mnie, czyli dwie na raz musimy dupnąć. Proszę dopomóż. Proszę dopomóż tutaj z jakimś nożem. Ojojoj. Ojojoj, to będzie dramat tak zwany. No to te przedmioty, ujojoj, to chyba nawet na jedną nie stać. No mówi się trudno i żyje się dalej. Tak czy siak ja, ja po dniu dzisiejszym wychodzę z uśmiechem na twarzy, więc tak trzeba żyć, przyjacielu. Koniecznie łapkę w górę zostaw i widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się do następnego. Strzała!